Wąwóz Kraków, początek tego wąwozu. Dolina Kościeliska, tutaj od Hali Pisanej, kawałeczek w lewo i w połowie Kościeliskiej mamy taki piękny, przepiękny skalny wąwóz. Widzicie tu wiele osób takimi patyczkami podpiera ściany, żeby one się przypadkiem nie zawaliły. Figura Matki Boskiej. I naprawdę warto tutaj na momencik zejść z tego głównego szlaku w Dolinie Kościeliskiej i przespacerować się kawałek. Ten wąwóz ma w zakręcie, jeszcze będzie miał jeden taki skalny właśnie odcinek, a później dochodzimy do drabinki i tą drabinką można przejść przez jaskinię Smoczą Jamę, tam nie trzeba latarki praktycznie, i wejść właśnie na Halę Pisaną takim okrężnym szlakiem. Natomiast sam wąwóz Kraków ciągnie się dalej w stronę Czerwonych Wierchów, w stronę Ciemniaka, ale tam już nie ma możliwości przejścia, ponieważ nie ma tam znakowanego szlaku turystycznego. A przejdziemy kawałek dalej jeszcze, bo to jeszcze nie koniec naszego wąwozu. To tylko pierwsza jego część, gdzie o tej porze roku w taki trochę bardziej pochmurny dzień to idealne miejsce na wycieczkę, gdy nie ma gdzieś wyżej widoków. Ale i tak dzisiaj mamy sobotę, wiele osób się nam tutaj nie wybrało. Jest bardzo, bardzo spokojnie. Jak widzicie, niewiele osób, teraz ktoś idzie tylko, ale to nic w porównaniu z tym, co mamy latem. Już za momencik dosłownie wejdziemy do drugiej skalistej części tego pięknego, oryginalnego, a znowu nie tak bardzo znanego miejsca, bo wiele osób idąc szybko Doliną Kościeliską nie skręca tu, a od głównej trasy w Kościeliskiej to no dosłownie 5 minut drogi, jak nawet nie mniej. A przejście przez wąwóz, ile idziemy? 3 minuty. To też krótki, krótki szlak.
A jakże piękny. Tutaj będziemy iść prosto. Potem skręcimy w lewo i dojdziemy zaraz pod tą drabinkę prowadzącą do Smoczej Jamy. Tutaj też jakimiś drewienkami mniejszymi, większymi popodpierane skały. To dawno, dawno temu najprawdopodobniej była w ogóle jaskinia, której po prostu sufit się zawalił. Gdzie dalej? Skalny wąwóz już troszkę skręcił w stronę bardziej wschodnią, ale jeszcze tam na końcu skręcimy w lewo i wtedy dojdziemy właśnie do tej drabinki. Tutaj zimą może być trochę niebezpiecznie, ponieważ z tych zboczy częściowo skalistych, częściowo nie chwilami, mogą tutaj spadać małe lawiny. Często zresztą dno jest wąwozu mocno, mocno zasypane śniegiem, ale na razie jeszcze śniegu w Tatrach, szczególnie niżej, nie ma wcale i można tutaj właśnie tak jak mówiłem, w taki bardziej deszczowy dzień się wybrać. Można tu odpocząć od internetu, od komórek, bo nie ma tutaj oczywiście wśród tych skał zasięgu. Proszę zobaczyć, jaki tutaj mamy, jaką mamy skalną bramę i już widać tą drabinkę, o której mówiłem. A wąwóz ciągnie się jeszcze, jeszcze dalej, ale tam już jest zakaz przejścia. Nie ma tam znakowanego szlaku, a tutaj jak wyjdziemy po tej drabince, to można iść, przejść sobie przez Smoczą Jamę. No ile? 5 minut, 6 minut niecałe i prawie cały wąwóz przeszliśmy. Do zobaczenia.